Oświadczam, że szpital działa w pełnym zakresie. Wszystkie zabiegi planowe są wykonywane zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami. Pracujemy przez 24 godziny na dobę, także wszelkiego rodzaju nagłe schorzenia w dalszym ciągu są u nas przyjmowane i są to pacjenci nie tylko z miasta Bielska i powiatu bielskiego, ale właściwie z całego regionu Podbeskidzia.
Szpital pediatryczny od 20 lat to mój niepokój, ponieważ brak stabilizacji w tej ochronie zdrowia przez całe 20 lat powoduje, iż te burze są różne. Jak już mówiliśmy o sytuacji ekonomicznej kiedyś, ona się absolutnie poprawiła, było brak sprzętu, też się poprawiło. No teraz trafiło na konflikty międzyludzkie i one są najtrudniejsze, no więc to budzi oczywiście niepokój. Ale myślę, że w obecnej chwili, w momencie, gdy tutaj w tej chwili i z personelem, i z dyrektorem rozmawiam, wychodzi na to, że no spróbujemy sobie z tym poradzić i na obecną chwilę sobie radzimy. Jest wielu naprawdę fantastycznych lekarzy, którzy chcą pomóc tej sytuacji, wiedząc, że ten szpital tu jest jeden, a chodzi również oczywiście o to, że tych lekarzy jest coraz mniej na rynku. No i taki protest, który spowodował właśnie ordynator, który odszedł z tego szpitala. Ta solidarność trochę dla mnie dziwna spowodowała, że również inni lekarze przynieśli L4.
Na pewno był to szok dla większości pracowników, no bo sytuacja była na pewno niekomfortowa z punktu widzenia psychicznego, zarówno dla pracowników, jak i dla mnie, no bo były takie momenty, w których załóżmy lekarze, anestezjolodzy, którzy mieli przyjść na dyżur na przykład wczoraj czy przedwczoraj, godzinę przed rozpoczęciem pracy informowali mnie, że są na L4, także obciążenie psychiczne dla tych, którzy pracowali, jak również dla nas zarządzających olbrzymie. No ale wydaje mi się, że powoli dochodzimy do normalności.
Z dnia na dzień taka sytuacja, no w dobie, gdy mówimy o małym pacjencie, trochę napawać musi niepokojem. No ale mamy to już, uważam, za sobą.
Jeśli chodzi o sprawę byłego ordynatora, sprawę uważam za zakończoną. Było wiele pism odwrotnych
No właśnie.
z innych oddziałów i pielęgniarek. Mogę pani podać przykład, że był też moment, w którym pielęgniarki bloku operacyjnego też napisały pismo, w którym stwierdziły, znaczy inaczej, wręcz jednoznacznie określiły i złożyły wypowiedzenia, że jeśli pan doktor będzie pracował w tym szpitalu, no to one po miesięcznym okresie wypowiedzenia odchodzą z pracy. Jeden ze związków zawodowych działających na terenie szpitala Zgłosił podejrzenie o podejrzeniu przestępstwa w formie mobbingu nad pracownikami, szczególnie bloku operacyjnego.
Oczywiście wszystkich zapraszamy do rozmowy, żebyśmy jednak ten szpital dalej budowali, bo przed nami są kolejne reformy i my musimy w te reformy wchodzić ze spokojem wewnątrz szpitala. My się możemy dzisiaj spierać o pieniądze, to cała Polska się spiera. Możemy mówić o braku finansowania. Tutaj mamy sytuację w miarę zabezpieczoną. No trudno będzie wejść w sprawy personalne, bo one są zupełnie poza nami i sami nie wiemy dokładnie, jakie byśmy śledztwa nie przeprowadzali, kto i gdzie, jak ma rację. Pewna sytuacja się zdarzyła. Pan dyrektor przychylił się do wypowiedzenia, które złożył ordynator. To trochę następ dzisiaj skutkuje, bo ta właśnie solidarność, o której wspomniałem, spowodowała, że wydawałoby się, że na daną chwilę nie będzie anestezjologów, ale udało się.
Wszystkie czynności wynikające z naszego statutu, czyli 24-godzinna opieka nad pacjentem zarówno zagrożonym, jak i tym, który wymaga nawet leczenia w ramach nocnej i świątecznej pomocy, jest wykonywany. Zabiegi są planowe wykonywane, ostre zabiegi również. Praca na oddziałach zabezpieczona na wszystkich, czyli na oddziale intensywnej terapii również.